Rzecz w San Francisco to mgła. Ponoć często tutaj jest taka mgła. To w Warszawie to się zdarza, nie wiem, raz, dwa razy do roku, żeby tak było. Pięknie to wygląda.
Societal sculptures fade away like water paint on a lean canvas. The mixture of colors makes me anxious, but I swear, I know what pure grace is. We live in a world where the mindset is money. You kill bees, but ask for honey now. Why would you kill what has the power to create and sustain?
Siema, siema. Chodzę sobie po San Francisco i zbieram footage do filmu e, tego we współpracy z Samsungiem, ale pomyślałem, że aż kurde, normalnie wezmę kamerę i se pogadam do niej, bo się za tym, kurde, tęskniłem. <coughs> Patrzcie, jak wy nic nie wiecie, co teraz u mnie słychać. Przeziębiony? Dlaczego nic nie mówisz, Krzysztof? Nie wysłaliście mi żadnych leków, bo nie wiedzieliście. Apteka, Walgreens, zwariowany haul zakupowy. Wziąłem sobie pastę do zębów, melatoninkę. Melatonina w Stanach, w ogóle chyba wszystkie leki w Stanach są w mocniejszych dawkach niż, niż wszędzie indziej, więc zamiast brać dwie polskie, można jedną na przykład dyszkę dziesięć miligramów amerykańską. Jakieś proteinowe przekąski, bo mogę. Jeszcze batonik, nożyczki do paznokci. Zawsze zapominam sobie wziąć nożyczek do paznokci w podróż i zawsze żałuję. To jest taka jedna z takich rzeczy, które wydaje się, że dla mężczyzn przynajmniej nie są takim czymś, co zawsze musisz mieć przy sobie, a jednak ich brak jest zawsze dla mnie odczuwalny. I na koniec kupiłem, jest to czekoladowy krzyż. To jest jakaś taka kartka z życzeniami na ten, ale zawiera w sobie czekoladowy krzyż. Nie wiem, dlaczego to jest dla mnie takie dziwne. W sensie kupiłem, bo to jest dla mnie dziwne. W Polsce się chyba nie robi krzyża z czekolady, nie? Wydaje mi się to na, na jakiś sposób obrazoburcze, ale jednocześnie jest to zrobione no w dobrej wierze. Ale muszę przyznać, że jak się wejdzie do, do, sklep, do sklepu z dewocjonaliami w Polsce, wierzcie mi, bo byłem, to połowa tych itemków tam wygląda, jakby ktoś je zrobił trochę dla beki. Nie, że ja się śmieję, jak ktoś chce, ktoś chce kupować dewocjonalnie, niech se kupuje, ale one po prostu wyglądają, jakby nie były robione na poważnie. A tak w ogóle to miejsce, gdzie siadłem, śmierdzi moczem. Czemu tak jest, że miejsca śmierdzą moczem? Beznadziejne to jest. Nie sikajcie.
Smutny dzień dzisiaj mam, ponieważ... Czy nie do końca, w sumie spoko dzień. <laughs> Dowiedziałem się jednej smutnej rzeczy, mianowicie został odwołany maraton w Tokio. Jakie są szanse? Chyba pierwszy raz w historii coś takiego się wydarzyło. Możliwe, że to nie jest prawda to, co mówię, że pierwszy <laughs> raz. Ja od kilku lat się starałem w tym maratonie w Tokio wziąć udział, nigdy mi się nie udawało. W tym roku ASICS mnie zaprosił. I w końcu miałem to, nie? I trenowałem. Forma nie była jakaś, nie jest jakaś super, ale raczej bym... <coughs> raczej bym przebiegł, no, w takim czasie, który dla mnie jest okej. No a całe wydarzenie zostało odwołane przez koronawirusa. I czy to jest panika, czy to jest zasadne? Nie spodziewałem się tego absolutnie. Jest to dużo, duży zawód dla mnie. No, na szczęście rozesłane zostało info, że jak ktoś był w tym roku zakwalifikowany, to w przyszłym roku też może sobie wziąć udział. Tak kurde, czułem jakoś, że to jest ten moment właśnie, że to jest ten punkt w czasie, kiedy powinienem przebiec maraton w Tokio, że moje e, japońskie życie być może zmierza się, zmierza powolutku do, do końca. To byłaby taka fajna klamra kompozycyjna, ale zobaczymy. Może dzięki temu <laughs> zostanę w Japonii dłużej. Nie widzieliśmy się we vlogach prawie trzy miesiące, więc uczcijmy to jedzonkiem. Jednak pod moją nieobecność to nie było co oglądać na tym YouTube'ku, nie? Prawdziwe amerykańskie miasto nie mogłoby się obyć bez rury, która wyziewa. Wyziewy. Takie proste, a jednak fajnie wygląda. To był jakiś rok dwa tysiące ósmy, dziewiąty, bodajże Game Developers Conference. Konferencja twórców gier wideo. Pamiętam, że byłem tu wtedy z Borysem Zajączkowskim, który e, dziś jest e, scenarzystą w eleven bit Studios. Pozdrawiam, Borys. Co myśmy wtedy produkowali content? Pozdrawiamy Was serdecznie z San Francisco. Zajebiście profesjonalne to wszystko było. Czy to nie jest tak, że sam temat filmu jest śmieszny, to temat miał sens, tylko śmieszne jest to, jak ja wyglądam. Całe szczęście teraz mam taki imidż ogarnięty na tyle dobrze, że na pewno nigdy w przyszłości nie popatrzę na siebie teraz i nie pomyślę, co ja myślałem. Właśnie wkroczyłem do wirtualnej rzeczywistości. Dobrze się dziś czuję, kurczę. Rozchorowałem się tutaj, miałem mieć fajny pobyt tydzień w San Francisco, a wyszło w sumie, że się rozchorowałem i przez trzy dni leżałem w łóżku. Okazuje się, że jak nie vloguję, to wcale nie jest tak, że mam jakieś bardziej lightowe życie i więcej czasu. Tak samo jest intensywnie i tak samo mam mało czasu, żeby odpocząć.
Pomyślałem sobie ostatnio, że wreszcie zacznę używać butelek na wodę, takich niejednorazowych. Bardzo prosta zmiana w życiu. W sumie nic nie zmieniłem, a czuję się lepiej. W sensie wystarczy ci butelka i już nie musisz kupować wody. To jest jeden prosty trik, naprawdę. A w gratisie jest to ekologiczne. To jest taki bardzo znany sklep muzyczny, Ameba się nazywa. No wchodzisz sobie do takiego sklepu muzycznego, myślisz sobie, kurde, ale szkoda, że te czasy się skończyły, szkoda, że ta branża wyginęła, że już nie ma takich sklepów, ale oj, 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 oj. Po czym nie kupujesz nic, wychodzisz i odpalasz muzykę ze Spotify'a. Żyćko, nie? Golden Gate Park się nazywa ten park i super by się tu biegało w ramach przygotowań do maratonu tokijskiego, gdyby nie to, że został odwołany, kurwa mać. Trochę mi zabiło to mojo. Wiedzcie, może was to zdziwić, że jestem tylko człowiekiem. Mogę się obrazić po prostu. Nie, nie będę biegał. Nie chce mi się. Super jest tutaj w tym San Francisco to, że poza tym, że jest mgła mgła, tak jak dziś rano, to jeszcze jest takie mgliste powietrze. Nie wiem, na czym to polega, no bo teraz nie ma mgły w powietrzu, ale jednocześnie jest takie coś. Przeszedłem cały Golden Gate Park. Cały pięć kilometrów. <laughs> Taki ze mnie sportowiec. W sam raz na zachód słońca. Nad morzem? Nad oceanem, nie morzem. Piękny był zachód słońca, tylko że trwał tak y, minutę zamiast godziny. Nie wiem, czy o tym mówiłem, czy nie. Pewnie nie, bo nic nie nagrywałem od trzech miesięcy. <laughs> Ale bardzo sobie szanuję ten kontroler do dronów D J I. Jest fajny, jest kontroler, no. A tak poważnie mówiąc, dużo szybszy setup, szybciej się go rozkłada niż smartfon. Poza tym, w moim doświadczeniu, najbardziej awaryjną częścią wszystkich dronów, które miałem, był ten potworny kabelek łączący drona z telefonem, znaczy kontroler z telefonem. Eliminacja tego jednego prostego gówna powoduje, że dużo pewniej się czuję w terenie ze swoim ptakiem. <laughs> Stęskniłem się naprawdę.
Jejku, jakie to jest cudowne tutaj. Te ptaszki, które spierają przed falami. Zachód słońca, szum. Przecudownie tutaj jest. Wzruszająca bardzo chwila. Jak fajnie, że dzisiaj akurat uznałem, że sobie powloguję. Naprawdę mi tego brakowało, <laughs> kurde. Zaprzestałem diety keto przez to, że chciałem biegać i długie dystanse. Biegałem, chciałem nie na keto przebiec maraton, żeby przebiec szybciej. Bez sensu. Zjem pizzę. Ojejuszku, jak jestem zmęczony, ależ to vlogowanie jest męczące. Normalnie nie wiem, jak się nazywam. Fajnie, nie? Mam nadzieję, że wam się podobało. No już, koniec. Chciałem sobie wypić napój, ale nie mogę, bo śmierdzi moczem. Wasze zdrowie, mordy. No i to jest YouTube.